Witam Was serdecznie z tego pięknego lasu. Jak widzicie, jest pięknie zielono. Właśnie zaczyna się teraz kwitnienie pełną parą, że wszystko zielenieje na drzewach. No w lesie jest przecudownie, słychać śpiew ptaków. Także spokój i cisza, można się fajnie zrelaksować. No i właśnie dlaczego tutaj jestem? Chciałam właśnie dzisiaj w szczególności nagrać ten filmik, ponieważ mamy w lesie skarby, <laughs> można powiedzieć, skarby natury, skarby natury jadalnej. <laughs> I tu oto właśnie mamy połacie piękne, zielone. Jak widzicie. Tu są piękne połacie i teraz ze zbliżenia właśnie Wam pokażę, jak to wygląda. I to jest czosnek niedźwiedzi. I występuje on głównie właśnie w lasach, właśnie w takich zalesionych laskach, zagajnikach. I właśnie można sobie pozbierać, ponieważ on jest bardzo, bardzo zdrowy. Ma mnóstwo cennych właściwości, można powiedzieć, leczniczych i nie tylko. Także fajna, fajna okazja, żeby właśnie się zaopatrzyć i zrobić sobie takie zbiory. Jakie właściwości ma czosnek? No przede wszystkim on odtruwa z metali ciężkich. Można powiedzieć, detoksykuje cały organizm, jeżeli będziemy go dodawać właśnie na surowo do potraw lub robić takie napary. Po prostu odtruwa nasz organizm. Oczyszcza też krew, ponieważ zawiera związki siarki w bardzo dużych ilościach, nawet większych niż tradycyjny czosnek w ząbkach. Zawiera mnóstwo też mikroelementów, takich jak fosfor, magnez, mangan, selen, siarkę, sód, wapń, żelazo, witaminy również z grupy B, witaminę C. Związki siarki w tym czosnku zapobiegają również miażdżycy i dbają o kondycję żył. Właśnie ten czosnek to jest taka roślinka zielona. Właśnie on występuje także w takich połaciach. Tutaj mamy właśnie te łany i on jest taki łatwo rozpoznawalny. Można go właśnie łatwo pomylić z konwalią leśną. Także, ale z reguły jest tak, że jak natrafimy na właśnie polankę z czosnkiem lub takie kępki nieduże nawet, to możemy zerwać taki listek, jeżeli nie jesteśmy pewni, i po prostu go powąchać. Ja tu jestem właśnie w tym lasku, gdzie jest mnóstwo, mnóstwo tego wszystkiego. Jak widzicie, ta cała polana jest wysiana czosnkiem. Tak się akurat udało, że trafiłam na świetny taki mini lasek.
I wchodząc właśnie do tego lasku już od razu czuć zapach czosnku. On jest tak intensywny, że po prostu ten zapach się unosi w powietrzu. Również właśnie dlaczego warto zbierać ten czosnek? Przede wszystkim w dzisiejszym właśnie teraz okresie ten czosnek niedźwiedzi pomaga w walce z przeziębieniem. Właśnie zawarte w tej roślinie te kwasy fenolowe i związki siarki ułatwiają odkrztuszanie, działają bakteriobójczo, no i przede wszystkim zwalczają wirusy, różne wirusy grypowe. Także warto też pić napar z tego czosnku. Właśnie on działa na odkrztuszanie. Czyli jak ktoś ma kaszel, czy taki suchy, czy mokry, on właśnie pomaga bardzo szybko ten kaszel zniwelować. Zbieram go na surowo. On może dość długo leżeć w lodówce. I właśnie dodaję go do sałatek w różnych postaciach. Kroję, mielę, robię również z tego takie pesto. No i oczywiście, jeżeli chcemy go przechować, możemy też sobie w słoiczki zakonserwować lub też możemy zasuszyć lub zamrozić. Czosnek ten jeszcze ma właściwości przeciwnowotworowe, przeciwreumatyczne, wspomaga układ krążenia i trawienie. Zwalcza też pasożyty. Co go wyróżnia właśnie to, że on jest bardziej intensywniejszy niż czosnek w ząbkach. Dlatego to warto zwrócić na to uwagę i spróbować właśnie w tym sezonie, takim jak mamy teraz, przejść się do lasu i poszukać sobie tego czosnku. Tak jak mówi się, że czosnek jest antybiotykiem, to właśnie czosnek niedźwiedzi jest antybiotykiem o silniejszym działaniu. Czyli on jest naprawdę, można powiedzieć, o 20 razy mocniejszy niż zwykły czosnek. Wspaniale działa na procesy starzenia, czyli spowalnia te procesy starzenia, dba o wygląd skóry, włosów i paznokci, ponieważ zawiera w sobie mnóstwo, mnóstwo siarki. Oczywiście kobiet również bardzo polecam robić z tego napary i wszelkiego rodzaju sałatki, bo jest niesamowicie odżywczy i bogaty w witaminy przede wszystkim. Pięknie można się zrelaksować w lesie przy okazji po prostu nazbierać sobie tego czosnku. Także zachęcam. Tutaj już są takie powiązane kępki czosnku. Zrobiłam je wczoraj. To już są, dzisiaj jest drugi dzień. Już tak widać, że więdną.
I zawiesiłam sobie kilka, ponieważ suszę to dla całej rodziny i one po prostu będą sobie schły przez kilka dni, może tydzień lub więcej. Trzeba obserwować po prostu, aż stracą całkowicie wodę i będą takie suszki. Tak wygląda już ususzony czosnek. Są to już takie liszki, one dosyć fajnie szeleszczą. I można po prostu sobie je zmielić lub posiekać na drobniejsze lub przetrzymywać w całości, tak jak tu widzimy, dowolnie, w zależności jak kto lubi. Ja najczęściej przechowuję je w takim słoju, mielę sobie z reguły je na drobniejsze kawałeczki. Dziękuję bardzo Wam za obejrzenie i wybierzecie się właśnie do lasu na udane zbiory. Dziękuję, do zobaczenia, pa pa!